Szanowni Państwo, witam wszystkich bardzo serdecznie na Forum Archiwizacji Zasobów Polskiego Internetu po raz pierwszy organizowanego w Polsce. Witam organizatora Pawła Pietrzyka, Naczelnego Dyrektora Archiwów Państwowych. Witam pana Józefa Orła, Przewodniczącego Rady do Spraw Cyfryzacji. Witam wszystkich gości, którzy są w studio. Oczywiście bardzo serdecznie witam wszystkich prelegentów, którzy przybyli do nas z zagranicy mimo rosnących obostrzeń i wszystkich z Państwa, którzy są z nami online. Państwo też będą mieli swój aktywny udział w naszym dzisiejszym spotkaniu. Na początek serdecznie zapraszam pana Pawła Pietrzyka, Naczelnego Dyrektora Archiwów Państwowych, który podzieli się z nami wizją dzisiejszego spotkania.
Before I start my opening speech, let me say a few words to our dear guests, dear colleagues from abroad.
Szanowni Państwo, zacznę od podziękowania za to, że tak wiele osób przybyło dzisiaj na nasze forum. Tak wiele instytucji nam odpowiedziało, że tak naprawdę mieliśmy problem z tym, aby przygotować odpowiednie miejsce na dziś. Ale jeśli chodzi o technologię, to chciałbym Państwu powiedzieć, że będziemy w stanie wysłuchać wszystkich przemówień ostatecznie, więc bardzo mnie to cieszy. Niestety bardzo mi przykro, że nie byliśmy w stanie wszyscy spotkać się osobiście tutaj w Warszawie, ale wiemy, że żyjemy w tak dziwnych czasach i wiemy, że już od roku musieliśmy się zmagać i musimy nadal zmagać się z pandemią koronawirusa na całym świecie, ale jeszcze raz, technologia pozwoliła nam zorganizować to wydarzenie mimo wszystko. Chciałbym wierzyć w to, że ta technologia nas dzisiaj nie zawiedzie i będziemy w stanie sprawnie przejść przez nasze forum. Więc jeszcze raz witam wszystkich serdecznie na naszej konferencji. Mam nadzieję, że spędzą Państwo ciekawie czas słuchając przemówień. Teraz przejdę na język polski.
Państwo, jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkich Państwa witam tutaj zgromadzonych na miejscu i wszystkich Państwa przed ekranami. Tak jak powiedziałem, z powodu tego, że pandemia niestety w pełni, byliśmy zmuszeni zorganizować tę konferencję w formule hybrydowej. Pandemia też niestety zbiera swoje żniwo. Nie ma między innymi z nami dyrektora Karola Krawczyka, osoby jednej z organizatorów tego spotkania, dyrektora Departamentu Informatyzacji Archiwów, którego serdecznie w tym miejscu pozdrawiam. Mam nadzieję, że online czuwa nad wszystkim. Na szczęście jest z nami pani dyrektor Marta Muszyńska, też odpowiedzialna za organizację tego spotkania.
Zarówno panu dyrektorowi, jak i pani dyrektor, wszystkim współpracownikom, którzy byli zaangażowani przy organizacji tej konferencji, serdecznie, serdecznie dziękuję. Tak jak powiedziałem po angielsku, również powtórzę jeszcze raz po polsku. Nie wszystkie zgłoszone wystąpienia, szczególnie te z zagranicy, udało nam się zmieścić w tym dzisiejszym dniu. Program jest bardzo napięty, ale właśnie technologia przychodzi nam w takich momentach z pomocą, więc wszystkie te wykłady będą dostępne, są już dostępne online, więc zachęcam wszystkich Państwa do ich wysłuchania. Co mam powiedzieć, proszę Państwa, odczytam za chwilę z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że mamy symultaniczne tłumaczenie, więc będzie dużo prościej pod tym względem. A z drugiej strony też chodzi o to, żebyśmy się trzymali reżimu czasowego. W związku z tym jeszcze raz, szanowni Państwo, drodzy prelegenci, wszyscy uczestnicy forum. Spotykamy się w szczególnym dla nas wszystkich czasie. Od ponad półtora roku trwa ogólnoświatowa pandemia, która oprócz wielu przykrych i tragicznych konsekwencji przyczyniła się też do wzmocnienia świadomości względem kilku istotnych procesów społecznych i kulturowych. Bez wątpienia wśród tych zjawisk, które dzisiaj trudno dalej bagatelizować, jest stale wzmacniająca się i rozszerzająca rola internetu, będącego nie tylko ważnym narzędziem do pracy czy nauki zdalnej, ale też powszechnym medium pozwalającym na podtrzymanie relacji międzyludzkich czy budowanie więzi społecznych, tożsamości narodowej oraz szeroko rozumianej kultury. Bez wątpienia, tak dziś, jak i w przyszłości nie da się badać społecznych reakcji na pandemię, a także wszystkich innych ważnych zjawisk społecznych XXI wieku bez dostępu do zabezpieczonych źródeł internetowych. Tymczasem dobrze wiemy, jak bardzo zasoby te są nietrwałe i jak często się zmieniają. Dodatkowo wiemy też, że platformy popularnych sieci społecznościowych, w których funkcjonujemy, a nawet budujemy własną biografię i skąd czerpiemy informacje o świecie, zazdrośnie strzegą dostępu do przechowywanych w nich treści, nawet jeśli są to materiały publikowane przez instytucje lub osoby publiczne. Obiegowa opinia o tym, że w internecie nic nie ginie, jest zatem tylko popularnym mitem, który niebezpiecznie uśpić może systemowe dążenia do zabezpieczenia dziedzictwa dokumentacyjnego wytworzonego i publikowanego w internecie. Jako naczelny dyrektor Archiwów Państwowych jestem osobiście przekonany, że rozwiązanie tego problemu, oczywiście bez wątpienia wymagającego pełnego poszanowania prawa jednostki do ochrony jej prywatności, leży w gestii instytucji państwa. Nie jest to wcale nowe i wyłącznie polskie przekonanie, o czym dobitnie świadczy już niemal 25-letnia historia doświadczeń rozmaitych zagranicznych instytucji pamięci, które podejmują się regularnego archiwizowania części zasobów internetowych.
Dziś gościmy wśród nas przedstawicieli kilku, a w zasadzie mógłbym powiedzieć kilkunastu ważnych instytucji, którzy w ramach tego forum zechcieli podzielić się z nami swoją perspektywą oraz zaprezentować bogaty zestaw tak metod, jak i narzędzi wypracowanych przez ten czas przez globalną społeczność archiwistyki webowej, za co jeszcze raz dziękuję. Wiele dziś mówi się też o podmiotowości cyfrowej państwa. Jestem przekonany, że powinna ona realizować się także w odpowiedniej postawie wobec efemeryczności tak ważnych w dzisiejszych czasach zasobów internetowych oraz w zabezpieczaniu ich dla dalszego wykorzystania w pracach naukowych, działalności organizacji pozarządowych, mediów czy obywateli. Archiwa państwowe w Polsce to instytucje nowoczesne, podejmujące stałe wysiłki, aby nie tylko nadążać za postępującą transformacją cyfrową państwa i społeczeństwa, ale także aktywnie włączać się i inicjować, czego przejawem jest choćby łącząca nas dzisiaj inicjatywa Forum Archiwizacji Zasobów Polskiego Internetu, profesjonalny dyskurs determinujący jej przyszły zakres, kształt czy przebieg. Chcę to bardzo mocno podkreślić, że historyczne zasoby internetowe są dla nas nie mniej istotne niż dokumenty papierowe. Nawet jeśli metody ich gromadzenia, zabezpieczania, opracowania są tak różne od tradycyjnych metod archiwistyki. A skoro tak, to musimy razem przedsięwziąć najpierw interdyscyplinarne rozważania, a w ślad za nim wspólne i zdecydowane działania zmierzające do systemowego, instytucjonalnego zachowania tej części dziedzictwa dokumentacyjnego. Rozpoczynane dziś forum to ważny etap konieczny dla otwarcia, lub raczej powinienem powiedzieć ponownego otwarcia, dobrej, racjonalnej dyskusji oraz możliwie szerokiego rozpoznania sytuacji, także w kontekście polskich realiów prawnych czy organizacyjnych. Chcemy w tym procesie oczywiście korzystać z doświadczeń zagranicznych, doświadczeń instytucji posiadających już długą praktykę w archiwizowaniu zasobów internetu, ale także z wiedzy polskich specjalistek i specjalistów, począwszy od metodyki archiwalnej, poprzez przepisy prawa czy nowoczesne rozwiązania technologiczne. Jestem przekonany, że takie podejście będzie stanowiło doskonałą podstawę, która pozwoli zbudować zasób wiedzy niezbędny dla uruchomienia polskiego programu archiwizacji zasobów internetu. W trakcie forum chcemy skupić się na dyskusji i poszukiwaniu różnorodnych, możliwych i potencjalnych rozwiązań, które pozwolą na przeprowadzenie tego przedsięwzięcia w sposób optymalny, także w aspektach finansowych. Zdaję sobie sprawę, że podejmowana tematyka wymaga uwzględnienia wielu szczegółowych problemów, począwszy od wskazania, gdzie są zlokalizowane zasoby polskiego internetu, poprzez ustalenie metod ich gromadzenia, przechowywania, opisywania i udostępniania, skończywszy na zapewnieniu niezbędnej infrastruktury technologicznej czy wypracowaniu koniecznych, społecznie akceptowalnych zmian w prawie.
Wiele z tych problemów zostanie, na co bardzo liczę, poruszonych w trakcie wystąpień i dyskusji na forum, dzięki czemu powinniśmy wspólnie wypracować odpowiedzi na najbardziej istotne pytania związane z archiwizacją stron www w Polsce. Jednocześnie, co wyraźnie chcę podkreślić, nasze spotkanie nie jest przestrzenią do podejmowania wiążących decyzji w tej kwestii. To czas na profesjonalną, ważną i otwartą rozmowę, do której wszystkich Państwa serdecznie zapraszam. Na koniec chciałbym podkreślić jeszcze, że archiwa państwowe w Polsce, zresztą podobnie jak szereg innych ważnych instytucji, jak choćby Biblioteka Narodowa czy inicjatyw takich jak chociażby projekt Kronik, są od lat zaangażowane w różne działania związane z zabezpieczeniem zasobów w formie elektronicznej, na przykład poprzez digitalizację obiektów kultury i źródeł historycznych. Dla administracji państwowej, dla archiwów, bibliotek czy instytucji kultury internet nie jest wrogiem, ale sojusznikiem umożliwiającym jeszcze lepsze realizowanie ich publicznej misji. Wszyscy mamy zaszczyt reprezentować nowoczesne instytucje współtworzące teraźniejszość, a przez to w pewien sposób kreujące przyszłość. A forum i nasze zaangażowanie w debatę na temat archiwistyki webowej jest po prostu kolejnym tego przejawem. Jestem również przekonany, że nadszedł czas, aby w Polsce nie tylko tworzyć i wykorzystywać zawartość webu, ale także odważnie dążyć do jej systemowego zabezpieczenia i zachowania dla przyszłych pokoleń. Liczę, że organizacja forum pozwoli spopularyzować problematykę związaną z archiwizacją zasobów sieciowych i stanie się realnym krokiem ku powstaniu polskiego archiwum internetu. Państwu i sobie oczywiście również życzę ciekawych wystąpień oraz inspirującej dyskusji. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, zgodnie z naszym programem zapraszam teraz bardzo serdecznie i proszę o zabranie głosu pana Józefa Orła, przewodniczącego Rady do Spraw Cyfryzacji. Zapraszam.
Dziękuję bardzo za zaproszenie. To, co chciałbym powiedzieć, jest pewnie krótkie, szczególnie, że tam jest taki zegar, który pokazuje, że mam 4:51 w tej chwili. Po pierwsze, projekt archiwizacji zasobów internetu jest projektem gigantycznym, wieloletnim, strategicznym, politycznym w związku z tym. Najpierw trzeba zapytać o to, jakie mogą być jego cele i mam nadzieję, że wystąpienia naszych gości zagranicznych pomogą polskim aktorom wypracować taką propozycję. Pewne rzeczy wydają się prawie pewne. To znaczy, że archiwizacja publicznych zasobów, szczególnie administracji publicznej w Polsce, służy przede wszystkim tej administracji i następcom w przyszłości. Po drugie, wszystkim Polakom, ale i obywatelom jako użytkownikom internetu i klientom administracji publicznej, ale także firmom biznesowym, NGO-som, wszystkim innym aktorom życia publicznego. Oczywiście także, i tu pierwszy problem, z całą pewnością aktorom zagranicznym i administracjom państw innych, ale na pewno i biznesowi, który na przykład będzie chciał się zapoznać z regulacjami prawnymi i to takimi aktualizowanymi i pełnymi i dobrze sformatyzowanymi i nie tylko biznesowymi jak różne leksy, ale także właśnie zbiorowi, za który odpowiedzialna jest administracja, czyli któremu można wierzyć jako władzy, która te prawo uchwala. I wszystkim innym graczom zagranicznym zainteresowanym krajem naszym. Ale też trzeba uwzględnić, albo w związku z tym, regulacje europejskie, na przykład bardzo ważną regulację RIUS, która pozwala na korzystanie w celach biznesowych z danych publicznych, szczególnie z danych administracji publicznej, władzy, i która pozwala na robienie biznesu i graczom zagranicznym, i graczom polskim. To już wyznaczy pewne punkty w następnych polach, które organizatorzy poza legislacją pokazali, mianowicie metodyce, jak to zbierać, układać, co, jak zrobić, żeby to było interoperacyjne, i trzeciej domenie względom technicznym. Jeśli to zostanie rozwiązane, to pytanie jest takie, czy to wyczerpuje już wszelkie te najważniejsze cele programu.
Ponieważ to nie tylko użycie, zapoznanie się, cały czas aktualizowane i wierne, to znaczy wiarygodne, ale także na użytek biznesowy, ale na użytek kultury, na użytek interesu prywatnego. I w związku z tym ten projekt, jeśli się uda, jeżeli będzie realizowany, musi odpowiedzieć na pytanie, kto go będzie realizował. To, że na początku jest jasne, o czym organizator, Naczelne ArchiwaPanstwowe wspomina, będą potrzebne zmiany legislacyjne nie tylko w ustawie archiwalnej, ale w wielu innych, to jest jasne, ale też następny punkt, kto to będzie robił, bo mamy tu, o czym pan dyrektor wspominał, inne instytucje, które się tym zajmują, na przykład Naczelne Archiwum Cyfrowe. W związku z tym ja mam nadzieję i Rada Cyfryzacji też, że to, co Państwo w ciągu tej konferencji zaproponują, ustalą, będzie mogło być materiałem na stworzenie projektu legislacyjnego i na pewno Rada Cyfryzacji w tym będzie chciała pomóc. Dziękuję.